siedemdziesiąt dziewięć obiektów małej i dużej architektury, reprezentujących tradycyjne budownictwo wiejskie, głównie dziewiętnastowieczne, z terenów Warmii, Mazur, Powiśla i Małej Litwy. To zbiory Muzeum Budownictwa Ludowego Parku Etnograficznego w Olsztynku. Są to budynki mieszkalne, gospodarcze, obiekty użyteczności publicznej, przemysłowe i sakralne.
Celem istnienia naszego muzeum jest zachowanie dla następnych pokoleń dziedzictwa kulturowego dawnej wsi, naszego regionu. Tego dziedzictwa materialnego w postaci obiektów architektury oraz muzealiów ruchomych oraz dziedzictwa niematerialnego, a więc obrzędów, zwyczajów, ginących zawodów, dawnych umiejętności wiejskich. Dziedzictwo niematerialne to także między innymi na przykład taniec, śpiew czy też gwara.
Muzeum Budownictwa przykłada dużą wagę do upowszechniania wiedzy o dziedzictwie kulturowym Warmii, Mazur i Powiśla oraz o konieczności ochrony tej spuścizny. Działalność upowszechniająca wyraża się przede wszystkim w podstawowym znaczeniu tego słowa, czyli poprzez udostępnianie obiektów na wystawach stałych muzeum.
Jest to również organizowanie wystaw czasowych, działalność edukacyjna, działalność wydawnicza oraz organizacja wydarzeń plenerowych. Jesteśmy Muzeum Skansenowskim, w związku z tym musimy dbać również o zachowanie krajobrazu kulturowego. Ten krajobraz zachowujemy poprzez uprawę pól, zakładanie ogrodów kwiatowych, warzywnych, ziołowych, poprzez zakładanie sadów i hodowlę zwierząt.
Na terenie Muzeum Budownictwa Ludowego Parku Etnograficznego w Olsztynku w zabytkowych obiektach znajduje się trzydzieści wystaw stałych. Wystawy te znajdują się zarówno w budynkach mieszkalnych, jak i w pomieszczeniach gospodarczych. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku muzeum jest instytucją kultury samorządu województwa warmińsko-mazurskiego.
Wizyta w olsztyneckim skansenie to pomysł na wspaniały spacer w jesiennym klimacie, połączony z odkrywaniem życia wiejskiego sprzed lat. Wystrój izby, sprzęty sprzed lat, stare wiatraki naprawdę robią wrażenie. Obcowanie z kulturą jest nam wszystkim bardzo potrzebne. Zwiedzenie ciekawej wystawy pozwala nam oderwać się od codziennych spraw, poszerza wiedzę i uwrażliwia. Szczególnie w tym trudnym czasie, gdy z każdej strony docierają do nas niepokojące wiadomości, jest to niezwykle ważne. Zachowując przede wszystkim zasady sanitarne, takie odwiedziny w instytucjach kultury będą w pełni bezpieczne.
Zwiedzający Muzeum Budownictwa Ludowego Park Etnograficzny w Olsztynku znajdują się pod sporym wrażeniem oglądanych obiektów. A jest co oglądać, bo na powierzchni dziewięćdziesięciu czterech hektarów znajdują się obiekty małej i dużej architektury, kilkanaście tysięcy obiektów ruchomych.
Super.
Któryś raz z rzędu i po prostu teraz wnuków przywieźliśmy pokazać. Bardzo fajnie.
Bardzo nam się podoba, jest y, piękny teren, y, te eksponaty też są bardzo ładne, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Fajna wycieczka, a dzieciom najbardziej się podobało u Kowala, póki co.
Akurat najbardziej u zajączków mi się podobało.
To jest taki powrót do przeszłości. Jest, no, naprawdę, mi się podoba bardzo, a widzę, że dzieciom jeszcze bardziej.
Skansen mi się podoba i jest bardzo ciekawy.
Szkoły, fajne domy są, yy, wiatraki i kozy oczywiście.
Przyroda jest tu przepiękna, także urzeka nas i te ogródki tak zachowane i te strachy na wróble, także wszystko fajne. Wrażenia bardzo dobre, także polecamy.
Kultura stanowi nierozerwalną część naszego życia. Pozwala nam wyrażać swoje emocje, uwrażliwia na świat, uczy empatii, a przede wszystkim jest budulcem tożsamości społeczeństwa naszego regionu. Uczy zachowań społecznych, przeciwdziała również negatywnym zjawiskom, takim jak na przykład powszechny dziś niestety zanik wartości czy utrata szacunku do tego, co powinno być priorytetem.